Mieszkanie, które właśnie oglądasz, to trzypokojowy lokal mieszkalny zlokalizowany na Dworzysku. Pozwól, że w kilku słowach Ci o nim opowiem. Zwróć uwagę przede wszystkim na bardzo praktyczny rozkład tego mieszkania. Znajdziesz w nim duży salon z aneksem, dodatkowe niezależne W C oraz dwa balkony, w tym jeden duży, narożny, ponad piętnastometrowy. Mieszkanie jest także dobrze doświetlone z uwagi na ekspozycję południowo-wschodnią, dzięki czemu będzie ciepłe i jasne przez większą część dnia. W budynku dostępne są cichobieżne windy, a ciepła woda i ogrzewanie dostarczone są z sieci miejskiej. Oferowane mieszkanie dostępne jest w drugim etapie, a obecnie plan osiedla zakłada budowę czterech bloków. Dużym atutem jest także duża liczba, y, punktów handlowo-usługowych, które deweloper zaprojektował na kondygnacji parteru każdego z budynków. Do tego osiedla docelowo prowadzić będzie nowo projektowana droga, będąca połączeniem ulicy Warszawskiej z Krakowską, a jednym z największych atutów jest bardzo szybki termin oddania. Jeżeli zainteresowała Cię ta oferta, zapraszam na prezentację.